Diamentem jestem, a czuję się tak jak głaz. Silny staram się być, skąd więc wokół ta łza? Gdzieś popełniłem tu błąd, ze mną jest coś nie tak. Diamenty twarde są, lecz czuję, że sił mi brak. Swój problem znam, ja zawsze marzyłem, by innym kimś się stać. Pytanie mam, co zrobić mam dziś, by być kucykiem jak w swoich snach? Powtarzano mi wciąż taka bądź, tego chcesz. Nikt nie powiedział mi, że drogi są inne też. Niepewnie czuję się wciąż, nie wiem, co robić mam. Spod kopyt grunt uciec chcę, nie wiem, czy radę dam. Swój problem znam, ja zawsze marzyłem, by innym kimś się stać. Pytanie mam, co zrobić mam dziś, by być kucykiem jak w swoich snach? By być kucykiem jak w swoich snach.